Zaczynamy z grubej rury. Tytuł naszego dzisiejszego dochodzenia brzmi: Gdy liczby kłamią. 5 pułapek, które sabotują twoje projekty. No dobrze, zobaczmy, co kryje się za tymi liczbami.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. Menedżer z dumą, wiecie, na spotkaniu pokazuje wykresy. I co? Wzrost efektywności o 15%. Brawo, super. Ale w tym samym czasie ludzie na produkcji, ci z pierwszej linii frontu, łapią się za głowy. Mówią, że jest coraz więcej problemów, coraz więcej defektów. No to jak to jest możliwe? Coś tu ewidentnie nie gra. I to jest właśnie zagadka, którą dzisiaj spróbujemy rozwikłać.
No dobrze, to jaki jest plan działania? Oto nasze śledztwo w pigułce. Po pierwsze, przyjrzymy się magii kalendarza. Po drugie, zdemaskujemy zgubną korelację. Po trzecie, zajmiemy się iluzją obserwatora. A na koniec, co jest chyba najważniejsze, powiemy sobie, jak tej prawdy w danych po prostu bronić. Zaczynamy!
Okej, pierwszy podejrzany na naszej liście to tak zwana magia kalendarza. Brzmi intrygująco, prawda? A chodzi o coś bardzo prostego. O to, jak sam wybór momentu, w którym mierzymy, potrafi stworzyć kompletnie zafałszowany obraz rzeczywistości.
A to jest idealny przykład. Spójrzcie, mamy ten sam proces, kompletnie nic się nie zmieniło. Patrzymy na grudzień. Wskaźnik jakości? 92%. No można otwierać szampana, prawda? Ale rzut oka na styczeń i bach, 78%. No i co się stało? Jakaś katastrofa? Nie, nic z tych rzeczy. To bardzo proste. Grudzień to końcówka roku, każdy się spina, żeby dowieść wyniki. A styczeń? No cóż, wtedy właśnie wychodzą efekty uboczne tego sprintu. Pojawia się zmęczenie materiału, taki naturalny spadek.
I tutaj jest, jak to się mówi, pies pogrzebany. Klucz jest taki, że problemem nie jest sam proces. Problemem jest to, że ktoś arbitralnie wybrał sobie miesiąc jako okres pomiarowy, a to kompletnie ignoruje naturalne cykle i to, jak firma działa. No, w taką pułapkę wpada się naprawdę bardzo, bardzo łatwo.
Dobra, czas na drugiego winowajcę. To jest taki klasyk, o którym w teorii każdy słyszał, a w praktyce i tak się na to łapiemy. Mowa o zgubnej korelacji. Czyli o tej chwili, kiedy widzimy, że dwie rzeczy rosną w tym samym czasie i od razu zakładamy, aha, jedno musi powodować drugie.
No to spójrzmy na ten wykres. Z jednej strony rośnie nam liczba szkoleń z Lean. No super, firma inwestuje w ludzi, w rozwój, ale z drugiej strony w tym samym czasie rośnie też liczba defektów. Chwila, chwila, coś tu jest nie tak.
No i teraz umysł płata nam figla. Czy to znaczy, że te wszystkie szkolenia Lean, które mają przecież poprawiać jakość, tak naprawdę ją psują? Brzmi absurdalnie. I oczywiście, że tak nie jest. Ale na pierwszy rzut oka, wiecie, same dane wydają się to sugerować.
Bo prawda jest dokładnie odwrotna. Fachowo nazywa się to odwrotną przyczynowością. To nie jest tak, że szkolenia, czyli nasze A, spowodowały defekty, czyli B, jest dokładnie na odwrót. To rosnąca liczba defektów, czyli B, była tym sygnałem alarmowym, który sprawił, że zarząd organizował więcej szkoleń, czyli A. Proste, a jednak tak łatwo się w tym pomylić.
No i została nam trzecia, chyba najbardziej podstępna pułapka.
Iluzja obserwatora, znana też jako efekt Hawthorne'a. W skrócie? Chodzi o to, że sam fakt, że kogoś obserwujemy i mierzymy jego pracę, sprawia, że ten ktoś zaczyna pracować inaczej. A to kompletnie zniekształca wyniki.
To jest po prostu niesamowite. Ten cytat pochodzi z absolutnie historycznych badań w zakładach Hawthorne Works. Wyobraźcie sobie, badacze zwiększali oświetlenie i produktywność rosła. Potem zmniejszali oświetlenie i produktywność dalej rosła. Okazało się, że nie chodziło o światło, chodziło o samą uwagę, którą poświęcono pracownikom.
I to jest lekcja, którą trzeba zapamiętać. Ludzie, gdy wiedzą, że ktoś na nich patrzy, że są częścią jakiegoś ważnego projektu, no to naturalnie bardziej się starają. Ale jest jedno ale. Ten efekt bardzo często jest tylko chwilowy. Projekt się kończy, obserwatorzy odchodzą i wszystko wraca do starej normy. To nie jest trwała poprawa, to tylko chwilowa zmiana zachowania.
No dobrze, skoro zidentyfikowaliśmy już głównych podejrzanych, to czas na najważniejszą część. Jak się przed tym wszystkim bronić? Oto podręczny zestaw narzędzi dla każdego, kto chce być prawdziwym detektywem danych.
Po pierwsze, automatyzacja. Wszędzie, gdzie tylko się da, niech dane zbierają maszyny. To minimalizuje błąd ludzki i właśnie ten efekt obserwatora. Po drugie, niezależne audyty, ale nie tylko z samych danych. Trzeba sprawdzać, jak te dane są w ogóle zbierane. No i po trzecie, być może najważniejsze, kultura organizacyjna. Trzeba zbudować takie środowisko, w którym pokazanie prawdy, nawet jeśli jest bolesna, jest nagradzane jako szansa na rozwój, a nie karane.
Jaki z tego wszystkiego płynie wniosek? Taki, że dane same w sobie nie kłamią. To my, ludzie, nadajemy im sens i to my wpadamy w te wszystkie pułapki interpretacyjne, co prowadzi do jednego kluczowego pytania, które każdy powinien sobie zadać. Czy dane, na które właśnie patrzę, na pewno pokazują całą prawdę o moim projekcie? Zaciekawiło cię to? Super! Chcesz wiedzieć więcej? Pełen artykuł z dodatkowymi wskazówkami i przykładami czeka na blogu. Sprawdź teraz. Adres to lss4managers.com. Pamiętajcie, świadomość to pierwszy krok do podejmowania naprawdę dobrych decyzji. Czas działać!